Witam w programie Wszechsmaki. Dzisiaj gotujemy z Mateuszem szparagi z bekonem, jajkiem i różnymi innymi dodatkami. Zabieramy się do roboty, gotujemy.
Gotujemy, smażymy. Wiesz co? Zacznijmy może od szparagów.
Dobrze.
Ja bym chciał, żebyśmy te szparagi wzięli w taką wiązkę i zawinęli w ten boczek. Czyli weźmiemy sobie trzy szparagi, cztery.
Po trzy dni.
Ok, po trzy. I zrobimy tak. Jeden obok drugiego i zaczniemy zawijać. Słuchaj, ja tu wstawię taką tą kąpiel do naszego jajka w koszulce. To jest nic prostszego jak jajko z dodatkiem octu.
Mhm.
Ocet powoduje, że równomiernie się rozłoży nam białko. Białko się zetnie, ale żółtko będzie w środku płynne. I to żółtko będzie naszym sosem.
Dobrze.
Ja nie wiem, czy ty wiesz, że szparagów odmian dokładnie jest ponad 200, ale tylko jedna odmiana jest jadalna. To jest szparag lekarski i tylko on jest jadalny. W międzyczasie poproszę cię, żebyś włączyła wodę na makaron.
Dobrze.
Świetnie.
Już się robi.
Słuchaj, mamy makaron spaghetti. Chyba najbardziej popularny makaron. Warto powiedzieć o tym, że czaniecki makaron spaghetti jest produkowany z pszenicy durum, czyli to jest taka twarda pszenica, co powoduje, że ten makaron jest taki troszkę dłużej al dente.
Mhm. Mhm. To znaczy, że trzeba go dłużej gotować.
Ma więc... To znaczy tak i nie, bo dłużej gotujemy wtedy, kiedy chcesz miększy, prawda?
No tak.
Ale przede wszystkim ma dużo wartości odżywczych, jest łatwiej strawny dla organizmu. <clears throat> I ten makaron dzisiaj będziemy podawali na spodzie naszego talerza ze szparagami i boczkiem. Słuchaj, ja już wodę mam.
Tak?
Możemy powoli zabierać się do tego naszego jajka w koszulce. Posolisz wodę?
Posolę.
Ok.
Chętnie.
Teraz damy ocet, zwykły ocet spirytusowy.
Ocet, tak.
Nie ma znaczenia, czy damy, znaczy znaczenie ma tylko to, czy damy z czerwonego wina, czy z białego.
No właśnie.
Bo czerwone wino zabarwi wodę. Wbijemy całe jajko.
Ty wbijasz.
Łatwiej nam będzie z pojemnika na wodę niż bezpośrednio ze skorupki.
Mhm.
Można bezpośrednio ze skorupki, natomiast nie zawsze ta metoda wychodzi.
Okej.
Także ja polecałbym jednak najpierw sobie spróbować z naczynia, a potem ewentualnie, jak już dojdziecie Państwo do wprawy, prosto ze skorupki. Pomożesz mi, Iza?
Czekam na twoje instrukcje.
Słuchaj, ja zrobię wir.
Dobra. I ja to wtedy wlewam.
Zrobię wir i w środek tego wiru ty wlewasz jajko jednym machnięciem, ok?
Dobra. Okej.
Powiem Ci dokładnie kiedy. Przygotuj się. Teraz, teraz, śmiało.
Koncentruję się.
Hops.
Jest.
Mogę łyżkę na chwilę?
Masz.
I teraz lecimy za jajkiem, poczekaj.
Do tego?
Zobacz, jaka się kometa zrobiła, widzisz?
Taka lekka kometa się dzieje.
Heliowa, to znaczy Heliosa, tak?
Tak? Tak u was mówią?
No.
A jak się w ogóle na jajka po czesku mówi?
Vajíčka.
Vajíčka.
A buček. A nebo slanina.
A słonina, okej, to zrozumiałem, czyli boczek, tak?
Tak.
Okej, teraz zobacz, wyłączymy sobie i delikatnie zatrzymamy to jajko. Można to robić łyżką cedzakową, mniejszą, jeśli się ma. Poczekaj, o, może przybliżymy sobie tutaj.
Wow.
Okej, i mamy nasze jajko do szparagów.
A, jest.
Ekstra. Świetnie. Ekstra. Ja zawsze lubię, jak się tak zawija, wiesz, potem jak w tej wrzącej wodzie. Czy mogę?
Ale czekaj, to się musi trochę, wiesz, gotować.
I opadnie. Będziemy smażyć szparagi teraz. Będzie to proces krótkotrwały, żeby zachować tą chrupkość szparaga. Masło. Nie za dużo tego masła, bo chodzi tylko o taki maślany posmak. Natomiast również wytopi się tłuszcz z boczku. Dobrze. Iza, soliliśmy wodę na makaron.
Tak?
Posoliłabyś szparagi po górze? Mogę Cię prosić?
Dobrze. Uważam, że chyba tylko tak lekko, nie?
Tak, tak, żeby nie było za mocno. Iza, mogę Cię prosić, jakbyś mogła dać szparagi na patelnię. Będziemy je rumienić teraz. Mamy już je osolone. Mamy jeszcze jedną taką fajną przyprawę. Jest to zwykły pieprz, czarny, ale młotkowany. Troszkę dajemy tego naszego pieprzu i odwracamy szparagi. I za Ciebie poproszę, jakbyś mogła mi dać garść też orzeszków, tak, żeby one też już tak lekko się karmelizowały.
Tak? Orzeszków ziemnych, tak?
Ekstra. To wiesz co, ja przełożę nasze szparagi do miseczki i zrobimy tak, że zmieszamy teraz ten makaron z tym smakiem, który mamy na patelni, z tymi orzechami, z tym tłuszczem z boczku, a zarazem takim smakiem już szparagów, a tymczasem czanieckie spaghetti na patelnię.
Mhm. Mhm. Od razu na patelnię?
Jasne. Ja tak się podłożę z tą patelnią.
Dobra, trzymaj.
Ekstra. Mamy tam jeszcze trochę na pewno.
Tak. Myślę, że...
Super. Wystarczy, co nie? Myślę, że wystarczy.
Tak, dobra. Mamy?
A dodałabyś mi troszkę wody? Odrobinę. Tu masz łyżkę, z łyżki odrobinę wody. Ta woda pochłonie nam ten tłuszcz.
To może trochę jeszcze, nie?
Jasne.
Czekaj.
To jest taki stary, stary trik Włochów. Zawsze się zastanawiam, jak to Włosi robią, że ten sos im, ten makaron wpija ten sos, a tu się okazuje, że wystarczy woda i odrobina masła na sam koniec.
Mhm. To ja lubię.
Masełko i śmietanę.
Tak. I pomidory.
To już wszyscy wiemy. I pomidory, to koniecznie, tak. Wiesz co, Iza, ja bym jeszcze odrobinę posolił.
Dobrze.
Szparagi będą się nam ładnie prezentowały na białym talerzu.
Świetny pomysł. Kurde, ale pachnie tymi orzechami.
Tak, orzeszki ziemne. W Czechach mówimy na nie arasidy.
Arachidi. Ja uważam, że orzeszki są bardzo smaczne.
Nie tylko, że smaczne, ale też zdrowe.
Oczywiście, że tak. Słuchaj, dokładamy te nasze orzeszki, żeby one się w tym naszym makaronie znalazły. I teraz damy tak.
Dobrze, mamy te nasze szparagi otoczone bekonem. Podsmażaliśmy je na masełku.
Na masełku, tak. I teraz mamy ten najtrudniejszy trik, czyli wyciągnięcie naszego jajka.
I teraz proszę uważać. Tadam!
My daliśmy do pojemniczka, ale możemy dawać od razu na makaron.
Dobrze. To pokaż nam to dzieło sztuki.
Ugotowaliśmy makaron spaghetti czaniecki z szparagami w boczku i jajkiem w koszulce.
Wygląda naprawdę bardzo apetycznie, więc tylko życzyć smacznego.
Smacznego.
Dobrą chuć. Subskrybujcie kanał Czanieckich Makaronów.